Mili Państwo, O N Z proklamowała na dziś Światowy Dzień Ludności, po angielsku World Population Day. Wszystko na pamiątkę, iż tego właśnie dnia w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym w Zagrzebiu urodził się Matej Gaspar, ogłoszony przez O N Z pięciomiliardowym mieszkańcem Ziemi. Ciekawe, jak O N Z doszła do tego, że ten równo pięciomiliardowy to właśnie ów Matej z Zagrzebia, ale nie wnikajmy, nie drążmy. Ostatecznie O N Z nie myli się nigdy. Prasa. Głos kolonialisty, oficjalny organ Towarzystwa Kupców Detalistów Branży Kolonialnej w Poznaniu, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. Czytamy tekst pod tytułem Tragikomiczne wynalazki. Aparat kieszonkowy do mierzenia wysokości ludzi, z którymi znajdujemy się w towarzystwie, na przykład w kawiarni. Wynalazca dowodzi, że aparat ten oddać powinien szczególne usługi lekarzom, psychologom i kryminalistom. Dalej, aparat do kontrolowania kroków. Aparat ten wkłada się pod podeszwę bucika. Wydaje on za każdym krokiem, zależnie od szybkości idącego oraz naciśnięcia stopy, rozmaite odgłosy. Przy pomocy tego aparatu chce wynalazca uczyć pielęgniarzy w szpitalach, jak mają chodzić koło chorych. Historia przypomina dzisiaj ważną rocznicę z dziejów ruchu drogowego, bowiem tego właśnie dnia w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym Generalny Sąd Apelacyjny Stanów Zjednoczonych orzekł, że wszystkie samochody sprzedawane tam od jesieni osiemdziesiątego trzeciego muszą być teraz wyposażone w poduszki powietrzne i w automatyczne pasy bezpieczeństwa. Branża motoryzacyjna Stanów Zjednoczonych kaprysiła, twierdząc, że wyposażenie samochodów w pasy oznaczałoby dodanie do ceny każdego pojazdu aż sto pięćdziesiąt dolarów, a wyposażenie samochodu w poduszki powietrzne zwiększyłoby jego cenę o trzysta dolarów. Ale z kolei ruchy konsumenckie przypominały, że zainstalowanie pasów i poduszek w każdym samochodzie mogłoby uratować, jak twierdzono, co najmniej dziewięć tysięcy istnień ludzkich rocznie. Ten obowiązek, w ramach oczywiście postępu technologicznego, rozszedł się jednak szybko po całym świecie, dotarł także do nas, chociaż egzekwowanie zapinania pasów ciągle bywa problematyczne. Na szczęście systemy automatyczne poprzez nieznośne pikanie pulsującego dźwięku przypominają i kierowcom, i pasażerom, żeby obwiedli się pasami, wzmacniając własne bezpieczeństwo. Cóż, jeżeli zdrowy rozsądek nie podpowiada nam podstawowych zabiegów w tym względzie, zmusza nas teraz do tego samochód. I chwała mu za to, zwłaszcza że swoją reprymendę od samochodu usłyszał dzisiaj także kierowca rajdowy Wiesław Kot.